Cześć widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku. I tak jak obiecałem, nagrywam, jak dekoruję tutaj akwarium. Mój tata na razie sypie piasek do akwarium. Chwilę jeszcze potrwa, bo piasek musi być dla innych rybek, żeby miały dobrze. To ja tutaj tata przesypię, to zaraz już Wam to pokażę. Widzimy się za chwilę. Widzowie, a w czasie, kiedy mój tata sypie podłoże dla roślin i piasek, to chciałam jeszcze powiedzieć, że było trochę poza nagrywkami rzeczy. Między innymi przenieśliśmy akwarium. Moje nowe jest tam i fototapetę dołożyliśmy. Stare akwarium na razie damy tutaj, bo nowe, żeby zakwalifikowało, było odpowiednie dla ryb, to 2 tygodnie musi poleżeć. Jeszcze dopowiem tak szybko. Tata już mi tutaj wyłożył piasek i ten nie wiem co dla roślin. Tak. Podłoże piasku, nie kupiliśmy żwirku, bo lepszy będzie piasek. Musi być co najmniej 5 cm, żeby był dobry dla kirysów. Bo tutaj w tym akwarium to już pewne, że będą kiryski, więc już włożyłem tylko korzeń i tak, w tym akwarium kiryski pandy na pewno się pojawią, jak mówiłem przed sekundą. Nad skalarami jeszcze pomyślimy. I może tutaj molinezy żaglopłetwy się pojawią. Tego też nie wiem. Ale to już w trzecim filmiku, który będzie dopiero za 2 tygodnie. Tak, bo akwarium musi się dobrze przystosować, żeby jakieś tam azotyny zamieniały się w azotany, jak mi tata mówił. I wszystko będzie dobrze, żeby wszystko było dobrze, żeby tam ryby nie pozdychały. Korzeń wsadziliśmy przed sekundą. Więc chyba teraz będziemy rośliny wkładać i zaraz Wam to pokażę. Teraz wzięliśmy 2 wielkie wiadra wody. Dodać tutaj musimy do akwarium na korzeń. Tata musi teraz dodać bakterie specjalne do wody.
Jest.
Tutaj drugi kieliszek, 5 takich kieliszków musi być.
Dobra, tata poszedł gdzieś, nie wiem jeszcze. Ale my tutaj znajdujemy się razem jeszcze z moim bratem, którym wystąpił w moim poprzednim filmiku. Alan, przywitaj się.
Cześć, cześć widzowie, byłem troszkę później, no bo ja byłem na dworze.
Tak, Alan był na dworze, ja jestem niestety chory, więc trochę byłem mniej.
No.
Ale teraz już przyszedłem, więc mogę dalej kontynuować z nim nagrywanie filmiku. Więc tak, Alan, jeszcze tego nie widziałaś, tutaj jest ten korzeń, a ten...
Aha.
No, więc my czekamy na tatę i zaraz do was wracamy. Jesteśmy już w łazience. Mój tata teraz rozdziela rośliny, żeby później móc je dodać do akwarium, włożyć. Zasadzić. Tak. Więc tutaj tata je porozdziela, to żeby już wam nie przedłużać, bo to długo trochę będzie, to będzie trochę trwało, to pokażemy wam już efekt końcowy, jak już tata je porozdziela. I zaraz widzimy się, jak będziemy je wkładać do akwarium i zalewać akwarium wodą. Włożyliśmy na razie pierwsze trzy rośliny. Tak tutaj się prezentują. Mój tata niesie już kolejne dwie. Mamy ich tutaj sześć. No i tak się tutaj prezentuje. To była jedna roślina. Jak byliście w moim poprzednim filmiku, tylko ona się rozdzieliła. To też jest taki minusik. Te też tutaj widzicie, te chyba nie pokazywałem, bo zapomniałem. Ale tutaj widzieliście, ta też była tutaj w ostatnim. I tutaj jest też kolejna część tej drugiej rośliny tutaj. Pokażę wam, jak będzie już kolejne, jak te rośliny będą sadzone, bo nie jestem w stanie pokazać wam, bo to tutaj mało miejsca jest. Więc widzimy się za chwilę. Widzowie, położyliśmy już z tatą kolejne dwie rośliny. Tutaj wygląda, jakby położyliśmy więcej, ale rośliny zostały rozdzielone. Tutaj jeszcze kilka jest, jak mówiłem. No to zaraz do was wracamy, jak już położymy chyba wszystkie rośliny. Więc zaraz wracamy. Zaraz wracam. No to widzowie, dodaliśmy już trochę, dodaliśmy już wszystkie rośliny i trochę zalaliśmy wodą. Nie pokazaliśmy tego, bo to byłoby bardzo nudne w pokazywaniu. Dlatego tutaj macie już trochę wody wlanej. Jeszcze zanim chciałem się dodać, że Nie pokazałem tego, ale tutaj widziałam, że korzeń jakby normalnie korzeń odstawał od reszty i lewitował w powietrzu i kilka roślin wyrwało. A my widzimy się już, to chciałam wam powiedzieć, tu jest kamień, a my widzimy się już, jak to akwarium zalejemy wodą do końca i przykryjemy przykrywką i pokażemy wam wtedy efekt końcowy. Dobra widzowie, jesteśmy już po, kurde, po tym całym robocie, ile to my się namęczyliśmy z tatą ciężko, mój tata był na bardzo się namęczył. Dla przypomnienia, to jest jeszcze stare akwarium, a nowe, już efekt końcowy wygląda tak. Tak wygląda nowe akwarium. Kamień tam jest, jak mówiłem, żeby przycisnął korzeń. Kuleczki mchu lubią sobie oskubać rybki, tata mówił mi. Roślinki, dużo roślinek oczywiście. I filtr. Jak go złoży... Była tam recenzja na moim kanale, nie pokazałem wam złożonego. Nie będę go teraz wyjmował, ale robi furorę. Tak się prezentuje akwarium. Bez rybek. Kolejny film, widzowie, niestety pojawi się dopiero za 2 tygodnie, ponieważ akwarium musi trochę postać. No ale no, to była druga część, dużo, dużo razy zapowiedziana, chyba 3 przeze mnie. Trzecia część będzie tam, tak jak mówię, za 2 tygodnie. Ale w tym czasie będzie jeszcze dużo innych na pewno shortów wleci. No, więc co? No widzowie, widzimy się w kolejnym już to filmiku, ostatnim z serii akwariowym. Więc ja się będę żegnał. Pa, pa widzowie, widzimy się w kolejnym filmiku. Zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwonkiem. Pa, pa!